Witam. Przyszedłem tak na rzepak. Trawa, rzepak, rzepak. Chuj, już mnie zaczyna krew zalewać. Chodzą tutaj. Widać, o, że chodzą, o. Ale są plamy krwi. O. Plamy krwi. Ciekawe, czy czegoś nie walnęły. I tak chodzę. I to niedaleko budynków. Coś, coś tam leży. Jest, jest, tyk, ja pierdzielę, jest świeża tyka, jest, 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 ja! <laughs> Jest, jest tyczunia świeżutka, wreszcie. O! Nie jest za duży, bo nie jest, ale jest tyczunia. Świeżusieńka. Z nocy, bo tutaj byłem wczoraj. Z nocy. O. Jak wydziabane. Jest tyczunia, jest. Jest tyczunia, jest. Jest, jest, jest. Podnosimy. O. O! Świeżuśka. Świeżusieńka. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Dwunastaczek. Jest świeżusieńki. Jest. Wreszcie. Nie jest za duży. Jest. Jest dwunastaczek. Wreszcie. Ja pierdzielę. Jest, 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 jest. Nic, pozdrawiam. Szukamy do pary.